To już druga edycja Wielkiej Majówki Timac Agro Polska. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona odbiorem, z jakim spotkała się ta impreza, akcja w tym roku. Wielka Majówka jest dla nas bardzo ważnym wydarzeniem, jeśli nie najważniejszym w trakcie roku, ponieważ jest to największe spotkanie z naszymi klientami. To jest moment, w którym możemy z nimi porozmawiać o minionym sezonie wiosennym i przygotować się już do sezonu jesiennego. Nasi klienci tego potrzebują, potrzebują spotkań z nami, ale też ze sobą, żeby móc właśnie powymieniać spostrzeżenia, doświadczenia. Wydaje mi się, że to jest ten moment w roku, gdzie dowiadujemy się najwięcej o naszych produktach, o naszych działaniach. Mamy taką bezpośrednią informację zwrotną i poza tym, że są to naprawdę bardzo fajne, towarzyskie imprezy, to jest to dla nas naprawdę bardzo bogate źródło informacji, które potem wykorzystujemy we współpracy z naszymi klientami, starając się jeszcze lepiej odpowiadać na ich potrzeby.
No musimy mieć świadomość, że dzisiaj rolnicy też już mają odpowiedni poziom wiedzy. No i bardzo często tutaj szukają nie tyle samej wiedzy, co właśnie ugruntowania tej wiedzy w doradcy i w tym momencie można podejść tutaj, wyjść z założenia, że jeśli dwie osoby podobnie myślą, no to znaczy, że coś musi być na rzeczy i w ten sposób można gdzieś z jednej strony dochodzić do pewnych rozwiązań, a z drugiej strony też testować pewne nowe produkty i nowe rozwiązania.
No bardzo fajny pomysł, fajna inicjatywa, przede wszystkim możliwość spotkania się z doradcami, handlowcami, a przede wszystkim wymiana informacji pomiędzy ludźmi z branży. Myślę, że może czegoś nowego się dowiemy. Zawsze jest okazja na wymianę myśli.
No, uważam, że to jest wspaniały pomysł. Taka integracja po prostu rolników. Można porozmawiać pewnie na różne tematy, jak gdyby. No i nowe kontakty nawiązać.
Jestem po raz pierwszy na takim spotkaniu. Nie żałuję, że tu przyjechałem. A przyjechaliśmy z dość daleka, bo aż z województwa opolskiego. Zawsze na takich spotkaniach człowiek czegoś ciekawego się dowie, bo no niestety wiedzę trzeba uzupełniać w różny sposób, między innymi korzystając z takich spotkań.
A zadowolony, szczęśliwy, że wygrałem. Auto trafione w dziesiątkę, sprawdza się i w polu, i do kościoła.
Bonjour, je m'appelle Nicolas Junier, je suis responsable du développement en production végétale pour le CMI. Ma mission tous les jours, c'est de permettre aux agriculteurs d'accéder aux dernières molécules issues de la recherche fondamentale. Nous attachons beaucoup d'importance à ce que le produit fini réponde à différents critères. Tout d'abord l'efficacité, mais aussi la rentabilité pour chaque agriculteur. Par exemple, le Topphos a été mis au point afin de répondre aux contraintes du phosphore. Le phosphore est un élément qui se bloque et qui rétrograde extrêmement vite dans les sols entre une semaine et 3 semaines et pose des problèmes de nutrition du point de vue de la plante.
Chyba mam.
I kto?
Mam ten los. Jakub Ambroziak. Zawady Dworskie.
Panie Jakubie, został pan dzisiaj największym zwycięzcą tego wieczoru. Wygrał pan główną nagrodę. Jak się pan z tym czuje?
Bardzo dobrze.
Czy to pierwsza nagroda w życiu, czy coś się już panu przytrafiło takiego, co było spektakularne równie mocno jak ta nagroda dzisiaj?
Jeśli chodzi o nagrody materialne, wygrałem kiedyś los na loterii za 5 zł i dzisiaj Toyota Hilux.
A o te niematerialne?
Żonę, trzech synów i jedną córeczkę, która ma 2 tygodnie.
Czy uważa pan, że taka inicjatywa jak dzisiaj to jest fajne przedsięwzięcie i warto korzystać z takich spotkań jak dzisiejsze spotkanie Wielkiej Majówki?
Tak jest. Uważam, że tego typu nagrody bardzo zachęcają rolników, którzy nie są może doświadczeni we współpracy z firmą Timac Agro, ale to jest jakiś bonus, który zachęca ich do postawienia pierwszego kroku <clears throat> w zastosowaniu środków tego typu. Serdecznie zachęcam do tego typu udziału i do współpracy z firmą Timac Agro.